Witam ponownie. Dziś spróbujemy sobie zaparzyć kawę ze standardowym fabrycznym termostatem w ekspresie Rancilio Silvia. I chciałbym pokazać, jak to wygląda mniej więcej z punktu widzenia zmian temperaturowych. Włączymy sobie ekspres, niech już nam zacznie się grzać. Mamy w tej chwili temperaturę około 23 stopni i będziemy obserwowali, jak nam się to grzeje. Ja celowo nie będę od razu zaparzał tej kawy, tylko pokażę mniej więcej, w jaki sposób ja tutaj działam. Trzeba będzie wziąć pod uwagę kwestię spadków temperatury i myślę, że to jest chyba kluczowy problem w przypadku Rancilio Silvia, ale też można powiedzieć, że można wykorzystać w pewnym sensie ten wskaźnik grzania do tego, żeby mniej więcej określić, w jakim momencie temperaturowym jesteśmy w danej chwili. W ten sposób można troszeczkę, powiedzmy, pooszukiwać i można spróbować trzymać się tych widełek temperaturowych, nie mając wskaźnika temperatury. Ja mimo wszystko zachęcałbym do tego, żeby nawet jeśli ktoś nie ma czy pieniędzy, czy możliwości zainstalowania kontrolera czy regulatora PID, zachęcałbym, żeby chociaż wyprowadzić sobie taką czujkę, która by wskazywała temperaturę na bojlerze. To nie jest trudne do zrobienia, wystarczy tak naprawdę wpiąć się z czujnikiem temperaturowym w miejsce, w którym się znajduje termostat. Można to zrobić, nie jest to znowu aż tak bardzo skomplikowane, a dawałoby to jakąś informację na temat tego, jaką mam w danym momencie temperaturę, a to jest bardzo istotna informacja. Natomiast oczywiście, no, jeśli ktoś nie ma umiejętności, nie chce tego robić, nie wiem, ma nowy ekspres na gwarancji i tak dalej, no trzeba będzie troszeczkę pokombinować. I mniej więcej to spróbujemy tutaj zrobić. Na początek sobie zmielimy kawę. Mamy około 78 stopni, temperatura nam rośnie, oczywiście będzie przegrzana, ale to nie jest problem. Generalnie Większość osób, które ma takie ekspresy dłużej, sugeruje, żeby te ekspresy włączać najpierw na jakieś 30-40 minut, żeby ekspres się wygrzał. To znaczy, żeby wszystkie te elementy, które mamy tutaj, nabrały tej temperatury mniej więcej około 90 stopni, dlatego że te spadki temperatur chociażby na grupie parzącej będą mniejsze. Grupa parząca to jest kawał mosiądzu, który pochłania temperaturę. Działa troszeczkę jak w pewnym sensie taki radiator, tak? Czyli taki odprowadzacz temperatury. Jak widać, wyłączyło nam się grzanie. Temperatura dalej nam wzrasta. Spróbujemy sobie troszeczkę opuścić tej temperatury, co jednocześnie nagrzeje nam kolbę i jednocześnie nagrzeje nam grupę parzącą, co zmniejszy problem przy parzeniu kawy. Oczywiście ja zachęcam do tego, żeby wygrzewać ekspres, ale nie jest to konieczne. Spróbujemy sobie zjechać do miejsca, w którym nam zacznie świecić grzałka. O, widać już on zaczyna kompensować. Wyłączymy sobie. W porządku. Ja sobie tę wodę wyleję. Załóżmy, że powiedzmy ta temperatura, no nie jest to może ideał, ale jest na pewno lepiej niż gdybyśmy to chcieli robić bez czegoś takiego. Spróbujemy sobie przygotować kawę w kolbie. On nam oczywiście cały czas teraz będzie grzał. Kolbę mamy założoną, filiżanka jest mniej więcej ciepła i przygotowujemy się do włączenia ekspresu. I warto obserwować teraz ten element. Kiedy zgaśnie, wtedy wiemy, że mamy około 90 stopni. Tak? No, w tym momencie mamy rozrzut. Dobrze. I zaraz zobaczymy, przy jakiej temperaturze nam zgaśnie. Mniej więcej 94-95. Ok. W tym momencie, gdzieś minęły 3 sekundy, możemy włączyć. Temperatura, jak widać, dalej nam rośnie. Jest dużo, ale nie ma tragedii. Trzymamy się. Jest, nie wiem, czy to widać, 15 sekunda.
Wyłączamy. Kawa będzie prawdopodobnie trochę przepalona, ale nie było źle. Gdybyśmy rzeczywiście może troszeczkę wcześniej włączyli to, to być może efekt byłby nawet jeszcze lepszy. Jak widać, ten stopień wzrostu tej temperatury jest na tyle duży, że właściwie trzeba by było kompensować to troszeczkę wcześniej. To i tak nie jest zły wynik, ale podejrzewam, że gdybyśmy włączyli to tuż po tym, jak zgasła nam ta lampka, to ta kompensacja byłaby pewnie jeszcze lepsza. Mniej więcej trzymalibyśmy się pewnie na poziomie 95 stopni, co prawdopodobnie dawałoby nam dużo lepszy napar. No, to jest jeden z przykładów i ja spróbuję w następnym filmie zrobić jeszcze jedno podejście z troszeczkę wcześniejszym włączeniem i zobaczymy, jak wtedy będzie. I myślę, że spróbuję przygotować taki mniej więcej taką receptę dla osób, które nie mają regulatora PID, kiedy i jak włączać ekspres, żeby zaparzyć najbardziej, powiedzmy, przyzwoity napar i jaki się da zaparzyć. Na tę chwilę to wszystko. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.